Ma pan kłopoty? Oto najlepsze rozwiązanie.
Telegazeta.
Informuje.
Pośredniczy.
Inspiruje.
Z telegazety.
Dowiesz się wszystkiego, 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 wszystkiego.
Wszystkiego, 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 wszystkiego. Zapamiętaj i skorzystaj.
Niepotrzebnych stresów. Niestety rośnie liczba tych, którzy dalej lubią ładnie się nosić, a ostatnie pieniądze wydali na salceson. Po towar coraz częściej sięgają nocą, biorąc go prosto z wystawy, a to już nie jest śmieszne.
Do tego wypadku doszło w Lublinie. Główną ulicą pędziła ciężarówka. Z bocznej przy czerwonym świetle wyjechał mały Fiat. Prowadząca malucha kobieta na sekundę przed zderzeniem wyskoczyła z pojazdu. Z Fiacika została kupa złomu, poważnie uszkodzona jest ciężarówka, kobiecie nic się nie stało. O paniach za kierownicą opowiada się anegdoty. Dowcip po tym zdarzeniu mógł mieć nie najweselszą puentę.
Kiedyś bawiły nas hasła w stylu jest dobrze. Teraz na szczęście nie ma haseł. Jest nadzieja, że będzie lepiej.